Witam Ciebie, witam wszystkich podopiecznych Ojca Pio, witam Ciebie, Salve Maria. Tutaj jesteśmy po to, aby umacniał Ojciec Pio Twoją wiarę, moją wiarę, aby umacniał naszą wiarę i nadzieję, abyśmy nie upadli w tych trudnych czasach, czasach prześladowań, w których de facto żyjemy. Bardzo ciężko jest być katolikiem dzisiaj. I po to jest ten kanał właśnie, byśmy umacniali siebie. Umacniał nas Ojciec Pio swoim przykładem, swoimi cudami. I Ty możesz pomóc innym poznać Ojca Pio, jeżeli wejdziesz pod opiekę Ojca Pio, zostając podopiecznym Ojca Pio. Dla Ciebie będzie co tydzień msza święta odprawiana o łaskę za wstawiennictwem Ojca Pio, bo za wszystkich podopiecznych jest odprawiana i otrzymasz również inne piękne duchowe prezenty. Jeden z piękniejszych rzeczy to jest to, że będziesz aktywnie wspierał ten apostolat. No i patrzcie, Ojciec Pio coś ciekawego właśnie mówi. On bardzo wyraźnie zwraca uwagę w tych listach do Rafeliny Caresy wielokrotnie o miłości chrześcijańskiej. To jest cnota, która jest dla niego bardzo ważna i ona de facto jest fundamentem wszystkiego. Święty Paweł wręcz przecież mówi, że co, jeżeli bym wszystko czynił, nie wiem, miał taką wiarę, że przenosi góry, a miłości bym nie miał, to to jest nic. To jest nic nie warte. Więc to jest tak ważna cnota. I jak dzisiaj okazywać to też miłość? Chociażby jak kochać Pana Jezusa bardziej, kochając Kościół. Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa. Jeżeli my kochamy Kościół, walczymy dla Niego też. Spalamy się w apostolacie. Pragniemy ratować inne dusze, pomagać innym. Pomagać innym poznawać właśnie dobrą doktrynę, poznawać ich, to my przez to właśnie też okazujemy miłość innym. Bo ja pomagam innemu poznać dobro. Innemu poznać Boga. Też przez swój osobisty apostolat, ale też przez wspieranie dobra. To jest ciekawe i Kościół potrzebuje dzisiaj też naszej pomocy takiej, duchowej w szczególności też. Przez modlitwę, przez przykład, przez taką też obronę gorliwą. To było piękne, jak Polacy przed potrafili co bronić kościołów właśnie. Bronić kościołów, kiedy były te różne, niestety, te ohydne czarne marsze. To było straszne. Ludzie, którzy domagają się mordowania dzieci. To jest straszne. I patrz, ojciec Pio mówi tak, usilnie prośmy Jezusa o tę cnotę, dokładajmy starań, by zawsze w niej wzrastać. W miłości. W miłości. I co jest ważne, dalej mówię, powtarzam prośbę o nią stale, a w szczególności święto Jezusa Zmartwychwstałego. W te święto, teraz jesteśmy w oktawie Zmartwychwstałego. Prośmy o nią w szczególności. O co te miłości do Boga. Z miłości do Boga rodzi się miłość do bliźniego, z miłości do krzyża właśnie. Znoszenie tych cierpień też, z miłości do Boga rodzi się ogromna też właśnie taka miłość i poświęcenie innym później. W święta wielkie możemy otrzymać jeszcze więcej łask.
W szczególności właśnie wielkie święta powinniśmy prosić o szczególne łaski. W święto Zmartwychwstania przeżywamy ogromne zwycięstwo, triumf Pana Jezusa nad śmiercią. Triumf to jest zapowiedź dla nas przyszłego życia. Bo ta wiara była daremna, gdyby nie było przecież co? Nie byłoby zmartwychwstania. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał. Ojciec Pio nas do tego dzisiaj właśnie tak zachęca. Prośmy o taką miłość, taką gorliwość. Bo człowiek, który kocha Kościół, jeżeli widzi, co się dzieje, widzi, jak jest dzisiaj Kościół prześladowany, jak jest strasznie męczony też de facto Kościół, jego mistyczne ciało, chociażby przez taką obojętność ludzi na mękę. To się coraz częściej widzi, po prostu ludzie żyją swoim życiem, kiedy mamy Wielki Tydzień. Żyją swoim materialistycznym światem, jakby Boga już nie było. A jest. Co ważne tak samo właśnie, uczestniczyć w innych rzeczach. Nie powinno nam się dłużyć. Nie powinno nam się nigdy dłużyć modlitwa, czy... Ojciec Pio właśnie nam mówi, że miłość chrześcijańska jest królową cnót. Z niej się rodzi wszystko po prostu. Tak naprawdę z miłości do Boga. Z miłości do bliźniego tak samo, że chcę ratować go, chcę mu pomóc. Wręcz zaczynam go rozumieć, widzę, jak on wiele cierpi, chcę mu pomóc właśnie bliźniemu. To jest właśnie miłość chrześcijańska i ona jest królową cnót, ona podbija cały świat. Kiedyś świat był strasznie egoistyczny, tylko myślał o sobie każdy. Nawet często nawet nie myślał o społeczności, tylko co ja z tego będę miał. Miłość chrześcijańska rodzi coś innego. Przez piękne przykłady, jak przykład siostra zakona czy pielęgniarka po prostu ratuje innych, po prostu poświęca się całkowicie. Często właśnie w kraju chrześcijańskim dzisiaj na zachód biorą. Muszą brać pielęgniarki, bo już nie ma nikogo tam na zachodzie, kto chce tak służyć. Nie mają ludzi do służby. To jest właśnie piękna sprawa, co Ojciec Pio nam dalej właśnie mówi. W święto Jezusa Zmartwychwstałego, widzisz, co ciekawe, w te święta możemy więcej łask otrzymać. Więc dalej mówi, proś o nią także dla mnie, bo jestem bardzo jej potrzebuję, by nie upaść i nie stać się niewiernym dobroci Ojca Niebieskiego. A więc widzisz, Ojciec Pio, który już miał różne mistyczne dary, jeszcze nie miał stygmatów, miał niewidzialne stygmaty, dobra. On prosi też o miłość do mnie. Widzisz, to jest ogromna pokora też tego świętego. On nie mówi, ja już tyle otrzymałem, więc ja już nic nie potrzebuję. Nie, to jest bardzo ważne, że w każdym momencie naszego życia potrzebujemy Boga. Nie tylko do wielkich dzieł. Właśnie Pan Jezus powiedział, beze mnie nic uczynić nie możecie. Beze mnie nic. Pan Jezus nie powiedział, beze mnie nie możecie uczynić wielkich rzeczy. Nie, powiedział, beze mnie nic uczynić nie możecie. To jest bardzo ważna sprawa, widzicie, jaka ogromna pokora Ojca Pio. I tego Ci też życzę właśnie w te święta. Życzymy sobie. Życzę Wam właśnie podopiecznym Ojca Pio, życzę tym, co oglądają ten kanał, takiej miłości do Boga. Ogromnej miłości, otwarcia się na tą miłość też. A z tej miłości niech się rodzi w nas taka hojność, taka gorliwość apostolska. Taka gorliwość, zapominanie o jakichś urazach, zapominanie o tych rzeczach, darowanie tego. To jest właśnie ciekawe, powinniśmy się godzić na święta.
To jest pierwsza. Często ludzie w polskich rodzinach też my się godzimy na święta. Zapominamy. Ja słyszałem coś takiego, znam takiego księdza, co posługuje na Sycylii, albo gdzieś tam na południu Włoch. Jest ciekawe, że tam po mszy wielkosobotniej, która nie wiem czemu była tam z rana czy w południe. Nie wiem czemu tak było. Oni mieli kościoły w ciemnicy właśnie były. Dzwony biły na pojednanie. Dzwony biły na pojednanie wśród... Wszyscy sąsiedzi, że tam oni pokłóceni są często tam Włosi, to może tak trochę. Właśnie bili dzwony na pojednanie. Ojciec Pio nam dzisiaj tego właśnie widzisz, życzę, ogromnej takiej miłości. Z tego rodzi się piękne rzeczy. Jeżeli chcemy kogoś często nawrócić, warto okazywać mu miłość. To miłością nawracać kogoś. Tego pięknie nam to ojciec Pio pokazuje. Czemu właśnie mówi o tej miłości ojciec Pio? Bo on mówi tak: wzrastajcie stale, niech nigdy was nie znuży wzrastanie miłości chrześcijańskiej, która jest królową cnót. Widzisz, ona jest królową cnót, ta miłość chrześcijańska. Bo z niej się rodzi wszystko inne. Naprawdę. Z niej się rodzi poświęcenie dla innych, z niej się rodzi pragnienie apostolatu. Tak święta Tereska z Dzieciątka Jezus chciała tyle powołań czynić, ale miała takie pragnienia właśnie z miłości chrześcijańskiej. Z miłości, która też nie jest ślepa. Bo też miłość wymaga często komuś powiedzieć prawdę. Komuś powiedzieć to, co powinien usłyszeć. Zważcie, że wzrostu w tej przepięknej cnocie nigdy nie jest za wiele. Nigdy, nigdy nie jest za wiele wzrastać w miłości chrześcijańskiej. Ciekawe. To jest nigdy za mało. Niech będzie wam ona wielce drogą bardziej niż źrenice waszych oczu. Właśnie ona jest najdroższa dla naszego boskiego nauczyciela, który jedne ze swych boskich wypowiedzi nazywa ją swoim przykazaniem. Ciekawe, to jest tak wielka cnota. My czasem, no co, prosimy tam o różne rzeczy, albo prosimy Boga o wiele rzeczy. No. O załatwienie różnych spraw, problemów. Ale czy my w tych problemach, czy w tym kochamy Boga też? Kochamy Go. Czy miłujemy? Bo to jest centrum naszego powołania po prostu. Centrum naszego życia. Miłość. Miłość do Boga. Podziwianie Go. Podziwianie Boga, podziwianie Jego opatrzności. Tego wam wszystkim życzę. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E